Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj poniedziałek Simsowy, także jak widzicie niedzielę przegrałam sama i opowiem Wam zaraz, co tu się działo. Przyszły rachunki do skrzynki, widzicie, nie przychodzą te pierwiastki. Ja wyczytałam na forum Simsowym, że coś się tutaj po tych aktualizacjach mogło pozmieniać i po prostu no nie przychodzą te pierwiastki, więc na razie tak nie będziemy się bawić. Tutaj nam brakuje jeden obraz z pewności, z emocji do wypełnienia tego poziomu, także tutaj już się zbliżamy ładnie. Mamy 1800 punktów, a potrzebujemy 3000 na cechę płodną. Dzieciaczki w szkole są. W niedzielę tak naprawdę nic się takiego za bardzo nie działo. Chłopaczki pomogli mamie, tam pozbierali jakieś skałki, pierdu, pierdu, widzę, tu kasa za książki przychodzi. Mamuśka może niech wstaje, bo tam w nocy po prostu trochę pracowała. Który to mamy trymestrzyk? Trymestr, zaraz zobaczymy, ale na początku zapłacimy rachunki i niech sobie skorzysta. I może po prostu coś zje i przy okazji obejrzy szybciutko telewizor. Dobra, wybudziłam ją ze snu. Tutaj jest nasza mała. Wszystko to, co zebraliśmy, słuchajcie, jest w ich wyposażeniu. Jak widzicie, ja się później tym po prostu zajmę. Tu może na razie sobie żabkę rozmnożę. Hipnożaba. I u chłopaków to samo, więc zaraz to posprzedaję, żebyście widzieli, ile mamy tu kasy. I tak jak mówię, tutaj mamy 2800, to jak posprzedajemy, to trochę zostanie. I pokażę Wam na tablicy powiadomień, co się działo. Rachunki, ble, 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 do szkoły poszli i tutaj z dzieckiem, słuchajcie, miałam problem, bo Eli na chwilę wyszła zbierać skałki i poszła tam na inną parcelę i jak wróciła, to dziecko po prostu, kurczę, nie mogę tego znaleźć, aha, no i jak wróciłam, to dziecku nic nie było potrzeba, cały czas było zielone, nic tam się nie działo i teraz, znaczy zielona tutaj ikonka w kwadraciku, więc jakby nic nie było potrzebne i jest napisane: Wiktoria jest bardzo głodna, to dziecko zostanie zabrane, jeżeli zaraz ktoś go nie nakarmi, więc przypuszczam, że to kolejny był błąd, bo po prostu nam się nic takiego nie wyświetliło. Już mam zobaczyć, który jest trymestr. Aha, to już trzeci, więc wieczorem chyba się nam dziecko urodzi, tak mi się wydaje po prostu. Nie jestem tego pewna, ale dobra, jest pewna siebie, więc za chwileczkę będzie malowała ten... Kurde, miał być obraz pewności siebie, ale nie udało nam się, bo jeszcze dziecko płacze. Trzeba je teraz ogarnąć. Wikusia. No i dużo osób się ucieszyło, że nazwałam dziecko Wiktoria, bo Wiktoria to zwycięstwo, także fajnie. I w ogóle wiecie co, wymyśliłam, że nie będę teraz losować tych cech z generatora dla tych dzieci, bo po prostu to jest trochę męczące, bo cały czas muszę tutaj poznawać tych facetów, a wolałabym ten czas dla dzieciaczków poświęcić dzieciom czas, żeby mama z tymi dziećmi się właśnie jakoś tam pobawiła czy coś, a nie tylko, żeby sprawdzać i sprawdzać cały czas, czy są te cechy. Także będę to losować tak po prostu, zamknę oczy i sobie coś kliknę, żeby było, bo bez sensu, jak mam taką wizję, że mamy mieć tyle dzieci, to naprawdę masakra. I teraz ktoś mi też powiedział, że teraz się dzieci same starzeją, a byłam w poprzednim odcinku mega zdziwiona, także może tak być. Ja nie wiem, ona cały czas chodzi spać, cały czas jest zmęczona, ale musisz dzisiaj namalować ten obrazek. Czy jest jakiś obraz szczęśliwy? Nie ma nic takiego. Musimy właśnie pod wpływem tych emocji. Dobra, jest zainspirowana.
No i dalej nie mogę zrobić tego, bo nie ma emocji <laughs> zainspirowanej. Dobra, abstrakcyjny maluj za stówkę. Okej, niech ona sobie pomaluje, a ja w tym czasie sprzedam te wszystkie rzeczy, które mam. Żabki tylko te najdroższe zostawiam, więc na razie one będą i po prostu będę je rozmnażać, a to wszystko inne posprzedaję. Zostawiłam jej same te części do ulepszeń i te żabki, które będziemy codziennie rozmnażać i już widzicie, troszeczkę nam się polepszyło. Chcę tutaj zrobić pięterko na górze, tylko kurczę, nigdzie mi się tu schody nie mieszczą. Nie mam pojęcia, gdzie je umieścić, bo zaraz dla naszej Wiktorii musi być jakiś pokój, więc no trochę słabo. Poprawa ocen u Jeża? Uuu, panie Jeżu. A ten dlaczego? A ten gdzieś poszedł. <laughs> No już uciekasz. Pokaż się, Jerzyk, masz szóstkę, czyli będziesz miał urodziny dzisiaj. Pokaż, pokaż się. Szóstkowy, czyli możemy zrobić mu urodziny dzisiaj. Tak, ale to by się chce iść spać. No trudno, no. Podejdź tutaj. Podejdzie też nasz Pawełek tutaj i zaraz mama do was przyjdzie, będą urodziny Jerzyka. Dobrze, jest tort, więc teraz stawiamy świeczuszki. Mama, wstawisz świeczki. Więc na początku wypowiedz życzenie, a później zdmuchnij świeczki. Chodź, chodź Pawełek, tutaj Jerzyk już idzie dmuchać. Jezu, mama, ty mnie straszysz. Ja się tak boję, że <laughs> będziesz to... Coś tu śmierdzi. To nie ty.
Bibitino. <laughs>
Jej!
Oh, woo! Unaba! <laughs>
Dmucha! Jest nastolatek. Pokaż się.
Legra Segura.
Dobra, wybieram tutaj losowo, bo naprawdę już nie będę tutaj się bawić, więc zamykam oczy. Wybrałam kulturysta. No niech będzie. Szybki <laughs> metabolizm. I teraz tu. Stop. Leniwy. No to niech będzie, no. Pokaż się, pokaż, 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 pokaż. Uuu, tak trochę wydaje mi się, że brzuch masz tu taki gruby. <laughs> Mama, ja wiem, że ci się chce spać, ale byś wzięła z chłopaczkami, byś zjadła ten torcik. I nasz Pawełek. Weź kawałek. A jak u Pawełka oceny już sprawdzimy? Czwórkowy, no dobrze.
Nalapo Wisp.
Wszyscy jemy torcik. Dlaczego uciekasz? Kurde, dla ciebie trzeba pokój jakiś zrobić, ja nie wiem. Dobra, na razie będziesz jeszcze ze swoim bratem. Później to ogarniemy, naprawdę, bo jest skomplikowane życie. Aha, miałam tutaj posprzedawać wszystkie rzeczy, które mamy od chłopaków, więc już patrzę. Tu mieli jakieś żaby. Co to jest? Praca domowa. Aha, to nowa pewnie do nowej szkoły. Dobra, ryby, kapsuła, więc wszystko to sprzedaję.
No słuchajcie, już mamy w miarę ładną kaskę, jak teraz to posprzedawałam. Chłopaczki jedzą i ty może byś pomógł coś Jeżu zwierzu nasz mamie, ale tobie się chce spać. No dobra, to idź. W tym łóżku <laughs> będziesz spał, no co ja mam poradzić. A ty, Pawełku, wracaj do odrabiania lekcji. A nasza mama musi spać, bo nie wytrzyma. Matka się zsikała, no przecież dałam ci, żebyś szła do tej łazienki, no ja nie wiem, no. Idź spać, brudna, trudno. Bo syn zaraz, twój drugi synek Pawełek się zsika, bo jemu też się chce. Co się dzieje z tymi pęcherzami u tych simów? Ja nie wiem. Pawełek sprząta siki po mamie, ale możesz <laughs> iść spać, bo to jest masakra z tym, co się dzieje tutaj. Ja nie wiem, co ci simowie. Ten już się trochę wyspał, nasz jeż. Ja się nie mogę przyzwyczaić, że on jest taki stary. Skorzystaj. Może sprzedasz ten obraz, bo mama śpi. Musisz popilnować troszeczkę siostry Wiktorii, bo jakoś nikt się nią ostatnio nie zajmował. Nie wiem, nic się jej nie dzieje. Mam nadzieję, że jej nam nie zabiorą. To by się chce spać, ale może byś coś pomalował. Klasyczny obraz za stówkę. Pomóż trochę mamie. O, dziecko płacze. Idź, pomożesz jej, pomóż. Karmią. Mama, ty może wstań, idź się umyj, bo widzę, że naprawdę wyglądasz słabo. Trochę się ogarnęłaś, <laughs> możesz wrócić do spania, nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje z tymi simami. Wiktoria staje się dzieckiem! Mamy, ale nie mamy dla niej pokoju, masakra. Dobra, zamykam oczy i losujemy. Tytyry. Fenomen artystyczny, dobrze, po mamie to będzie. I kolejne, stop. Geniusz, okej. Pokaż się, Wiktoria. Ajajajajajaj. Pokaż się, jak ty wyglądasz. Masz rude włosy? Po mamie! Ej, podobna jest do mamy. Jak nic. Widzisz, tylko nie mam dla ciebie pokoju. Zaraz coś wymyślę. Zaraz coś się wymyśli. Jest ciężko, tyle powiem. Jest ciężko. Przydaję kołyskę i za chwilę się z wami widzę. Spróbuję coś tutaj wybudować dla naszej Wiktorii. Dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, wybudowałam górę. I nie stać mnie na górę, więc nie wiem, może Wiktoria na razie będzie spała z mamą, no nie wiem. Syn musi nam trochę pomóc tutaj z tym wszystkim, bo po prostu no nie wyrobimy. Czy są tu skałki nowe? Czy się odnowiły? Nie, bo oni rano zbierali. Kurczę, naprawdę będzie ciężko, no ale próbujmy tutaj, no. Okej, synek, jesz, malujesz dalej, znów wytwarzanie. Nasza Wiktoria, może idź odrabiaj lekcje. Naprawdę jest mi smutno, że nie możemy zrobić dla niej pokoju, no ale co?
No naprawdę jest ciężko. No. Zaraz matka się pewnie obudzi z jakimiś bólami w nocy, że dziecko się rodzi. No słabo. O, idzie znowu ten koleś w kucyku. Trzeba go kiedyś wyrwać. A się boję, że nam się nie uda tego wszystkiego zrobić, że nie będziemy mieli pieniędzy, żeby dobrze dzieciaki wychować. Straszne to jest. Może tu powinniśmy zrobić pokój dla Wiktorii zamiast góry. No nie wiem, no trudno. Matka zaraz będzie wstawać i będzie tutaj się opiekować, no co. Postawimy może drugą sztalugę, niech oni malują wszyscy razem. Jerzu, pomalowałeś? Sprzedaj i idź spać, bo widzę, że ci się chce. Wikusia nasza odrabia lekcję? Tak. Będziesz dzisiaj z mamą chyba spała. Albo na kanapie. Pawełku, może byś wstał. Chcesz z siostrą porozmawiać? Dobrze, ale to zjedz na początku. O, Wikusia się bawi. Ślicznie. Patrz, jaki Bóg z talerzem. Zobacz, co się stało. <laughs> No tak się teraz je. No świetnie. Beka, nie wierzę. Baw się, baw się, Wikusia. Możesz pogadać z braciszkiem. Możesz, tak. Pewna siebie. O, możemy teraz narysować, namalować obraz pewności siebie. Super. Wzbudzający pewność siebie. Tak, dokładnie. Na tym nam zależy. Kapryśna osoba? Spełni 100 kaprysów grając z dowolnymi simami? O co chodzi? Komu to wyskoczyło? I matka idzie spać. No już nic nie poradzę. Jak ty nie wytrzymasz, to idź. Zaczął się poród. No właśnie czekałam na niego. Idź, matka, do tego szpitala. Już nic nie jedz. Lecisz do szpitala. Urodź dziecko w szpitalu. Dołącz. O, ten co? To jest, on jest jakimś teraz tym? Astronautą? Franciszek Małysz to jest tata naszego nowego dzidzia, więc niech idzie z nami. Lecimy. Dziewczynka! Jej! Pięknie. W sumie fajnie, fajnie, że dziewczynka. Dobrze, będzie jakieś wyrównanie w tym domu. Tak jak mówię, możecie pisać propozycje imion dla różnych dzieci, więc tutaj mamy Julkę. Julia. No i gdzie to dziecko wylądowało? Znowu u chłopaków w pokoju. Dobrze, niech Jerzu się przywita z nią. Super, wy się zajmijcie tym dzidziusiem, a ty, mama, idź dokończ malowanie obrazu, bo jest nam to potrzebne do ukończenia kariery. No tego etapu aspiracji jednego, no właśnie. Dobra, Jerzu, zjadłeś i możesz mamie pomóc, malujesz obrazy. Dzieciaczki, idźcie spać, bo zaraz do szkoły będziecie szły, to chociaż na chwileczkę, żebyście byli w stanie pójść, bo ja nie wiem, już nie ogarniam tego trybu życia tej całej rodziny, masakra. Dobra, nadrabiamy spokojnie z kaską, więc ten pokój myślę, że uda nam się zrobić. Drugi poziom malowania, no fajnie, Jerzu. A ty, mama, już namalowałaś, to sprzedaj. I co, już jest uzupełniony twój etap aspiracji? Nowy dostałaś. Niecałe 500 punktów nam brakuje do tej cechy płodnej. Oglądaj lub podziwiaj 3 obrazy w muzeum, to trzeba się tam wybrać, namaluj 10 wspaniałych obrazów. No to maluj, no.
Maluj, póki masz... A nie, no po co ty malujesz? Słuchaj, przecież ty nie jesteś w ciąży. Powinnaś mieć kolejne dziecko. Szukamy jakiegoś faceta. Jan, nic poń. Dobra, matka. To co z tego, że on jest daleko, biegniesz do niego. <laughs> Jaka masakra. Biegnij. Dobra, ty, Jeżu, pomalowałeś, więc ja ci teraz dam zadanie na kopanie skałek, bo to nam się przyda. Jak tam mama? Podoba mi się flirtowanie? Tak, super, to dajesz dalej, maleńka. No co, nie podoba mu się, kurde. Oj nie.
Oh, Skimbo.
Poplotkuj z nim. Poszedł! Nie idź, nie idź, rozmawiaj z nim dalej.
Shilo Panive Bima.
Bardzo niezręczne spotkanie. No cóż, musimy to zmienić. Chyba że to jest jakiś facet blisko, bo nie będziemy do żadnego szli jakoś tak daleko, prawda? Nie, no ona mu się nie podoba, no ja nie wiem. Dzieci zaraz idą do szkoły, tak? Matka nie jest w ciąży. Nie ma tu żadnego faceta. Dobra, dzwonisz po tego. Czekaj, nie, tu ktoś idzie. To jakiś maluch. Ale słabo. Dobra, dzwoń. Po tego Sebastiana, niech on przyjdzie. Dzieciaki zaraz idziecie do szkoły. Kurde, ty powinieneś się szybko umyć. Idź, Pawełek, weź prysznic. O nie, dziecko małe płacze. Zaraz tu będzie Sebastian, więc matka się w międzyczasie zajmie dzieckiem. No i czeka tutaj ten facet. No co ja mam zrobić? Matka, biegniesz do swojego dziecka? Super, ale później musisz z nim tutaj powitać. Dobra, widzę, że Jerzy nam wykopał jakieś kapsuły, więc musimy je wszystkie sprzedać. Będzie trochę kasy. Ah, jak się cieszę. Idź do tego faceta. A jest! On przyszedł do domu, super. Rozmawię z naszym jakimś dzieckiem, to nawet jeszcze lepiej, powiem wam. <laughs> Beka. Masz z nim pogadać teraz. Zaczynamy robotę, czyli flirtowanie. Zobaczymy, czy od razu się zgodzi. Ty do szkoły idziesz, szybko! A nie, ona jest w szkole. Anuluj. Ja już myślałam, że jej nie ma. Ta jest w szkole, tak? Idzie do szkoły. Ten idzie do szkoły. Co się stało? Znudzony, nuda na rozmowę. A Jeż też idzie do liceum.
Jabini Noi
Okej.
Bavosi.
Podoba ci się
Zalka.
flirtowanie. Filtrowanie, kurde. Podoba się, dobrze. Znowu niezręczne spotkanie. Nie wiem, co się dzieje z tymi facetami, naprawdę. No nie, no nie będziemy mieć, kurde, ojca. To jest ciężka sprawa, ja nie wiem. Tu ktoś idzie. A on też jest jakiś dziwny. Smutny. Senior. To idźmy z tym seniorem, pogadajmy. Nie wiem, może on się tu przyda, nie mam pojęcia. Jeszcze nie mieliśmy dziecka z seniorem. Szybciutko, szybciutko do niego, szybciutko. Co tu się dzieje? Facet nie chce z nami flirtować, ale tutaj jakieś powiadomienie przyszło. Zdaje się, że wszyscy mówią tylko o przyjęciu urodzinowym, na które Wiktoria nie została zaproszona. Wydawało się jej, że gospodarz przyjęcia jest jej przyjacielem. Więc to wszystko nie ma sensu. Czy Wiktoria powinna zapytać swojego przyjaciela, czy odpuścić to sobie? Odpuść sobie.
Bo jak ktoś się nie zaprasza, to się z takimi ludźmi nie rozmawia. I w ogóle pisaliście mi ostatnio pod jakimiś filmami, co robić, co robić, jak są takie sytuacje. No kurde, nie warto z takimi ludźmi rozmawiać, skoro myślało się, że jest przyjacielem, a nie jest, to nara, frajerze, tak się mówi. Dziecko płacze twoje? No dokładnie, pieluszkę trzeba zmienić, ale nie odchodź od faceta. Tyle czasu na nich poświęcamy i oni będą nam uciekać? Nie, nie. Pochwal wygląd, może się ucieszy, żeby nam nie umarł, bo jest seniorem. <laughs> Poszedł? Nie idź. Pochwal wygląd, szybciutko. No i dobra, próbujemy tego flirtowania, bo naprawdę już tyle poświęcamy czasu na tych facetów, że szok.
Venir.
Coś oni tu nie mogą wejść na ten poziom flirtowania.
Bema.
Nużąca rozmowa, no błagam. Kolesie, dlaczego wy się dzisiaj uwzięliście na mnie? No po prostu nie rozumiem tego. Bardzo szczęśliwa. No ja się cieszę, tylko nie masz tego, nie jesteś w ciąży. Co on poszedł? Szybko, nie! Nie uciekaj. Ja <laughs> nie skisnę zaraz z tym typem.
Nivara Wat.
Uwodzicielska poza, no niech się skusi na ciebie. Ale fakt, przytyłaś. Powinnaś pobiegać, ale w tym momencie nie mamy na to czasu. Spodobało mu się?
Ooh.
<gasps> O nie! Patrz, kto to zobaczył! Kurde, Przemo, nasz ojciec! No, co za strata.
Wabista Nabo.
<laughs> Słabo!
Squeebo Narch.
Trudno.
Ura.
<laughs> Trudno. On wyciągnął telefon, chyba chciał zdjęcie zrobić. Ucałuj dłonie. Nie, nie podoba mu się to? Nie, im się to podoba, jemu się nie podoba. Idź sobie, Przemuś stąd. Smutny jest. No przykro mi, no co mam zrobić?
Maline.
No gdzież uciekasz znowu? Nie uciekaj, typie! Halo. Jedź szybko za nim. Ty patrz, on idzie. Rozmawiaj. Weź go zaczep, ty. Gdzie wy idziecie? Ludzie. Kurde. Szlak mnie trafi po prostu z tego wszystkiego. I kolejny to widzi. No nie wierzę. I ten... Ja! Co za typy. O Jezu, wszyscy tu przyszli naraz. Ale... <laughs> Tego jeszcze nie było w Simsach, żeby wszyscy naraz przyszli.
Lara.
Ja pierdzielę. Oni nie będą chcieli przychodzić z naszym dzieckiem się opiekować.
Yeah.
No co ja mam poradzić?
Tricksta.
Nie przejmuj się, Eli, nie przejmuj się. Rób swoje. Oni płaczą. Idźcie, typy, stąd. Idźcie. Nie idź. Nie idź, no.
Dag dag.
Szybko biegnij za nim. Ja pierdzielę, do komplikacji jak z babami, kurde. Oni się jak baby zachowują. Żeby ona to za tobą leciała, no to chyba nie jest tak. Chyba tak się nie robi. No gdzie ty przed nim biegniesz? Wracaj.
Och, już tak daleko od domu odejść. Zaraz dzieci ze szkoły wrócą, tak? Jest, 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 wrócili. Niech się dzieci tu zajmą same. Czyli mają coś zjeść. Matka dziś nic nie zarobiła, bo oczywiście nie, bo za facetami musi się uganiać, którzy uciekają przed nią. Ja nie wiem, nie rozumiem tego. O Boże, jaki on był przestraszony. Ej, dlaczego ona z tym typem nie może, kurde, się o dziecko postarać? No patrzcie, no. Nie, no trzeba jakiegoś innego faceta znaleźć, kurde. Nikt nie chce być w ciąży. Nie chce. O, tutaj z czerwonymi włosami. On będzie idealnie pasował. Marcin. Flirciarskie zapoznanie. O, to będzie dobre. Spodobało mu się to?
Shabini Jabid. Turup System.
Chyba tak.
Shema Corbif.
Gadka na podryw.
Shesha Gibaru.
Od razu, ryzykuj.
Quinhar.
<laughs> Ten idzie obok.
Naba Bonsa.
O nie, on to widzi. No ale co, nie chciałeś iść z nami do łóżka, to mnie to nie interesuje.
Neeb. Neeb.
Co mnie to interesuje? Nie chciałeś iść do łóżka z nią, kurde. Co za typy.
Ah, Pomeray Wapira.
Nie stój przed nią! Idź sobie. Szybko, bo facet musi być ojcem.
Lovo Canthor.
Ten nie chciał, to idź sobie.
Sabor.
Ja nie wierzę w tych kolesi.
Ooh, M. Klafoof. Oh.
Nie spodobało mu się to? O nie.
Susu.
Ja pierdyle. Ja się wkurzam dziś po prostu. Szok. Znowu. Nie, no kurde, to chociaż z tym kolesiem idź porozmawiaj. <laughs> O ciul! Co za szycie na krawędzi. <laughs> A to jest nastolatek. <laughs> Jeszcze gorzej. Idź goń tamtego rudego. Gdzie on uciekł? Ten zasmucony wraca. Ja pierdolę. Ona dziś nie zajdzie w ciążę. Do końca dzisiejszego dnia gramy i do końca dzisiejszego dnia daję jej na to szansę. Może na rybach ktoś jest jak zwykle. Nie ma. No ja. Błagam, po prostu błagam. I wracaj, babo, do domu. Albo nie, po prostu weź, zaproś kogoś innego. Przemo, jakie ma minusy z nią. Jan nic no z tego Jana, no niech przyjdzie. Kurka wodna. Kurka szmaćta, jakby to powiedziała kiedyś moja znajoma. <laughs> Kurka szmaćta, nie gadaj z tym gimbusem. Tutaj ci śpią ekipa. Wikusia odrabia lekcję. Nic, bądź zaraz tu będzie. Dobra, to biegniesz do domu, szybko. Idź tego. Popraw humor i skorzystaj szybko i wracasz do niego zaraz. Wiktoria, wstajesz, bo mama tu, wiesz, ma swój niecny plan. Postaraj się o dziecko z Janem nic po niem. No wreszcie po prostu szlak jasny trafi, krew nagła zaleje. Jeszcze telefon dzwoni. Do kogo? Do Pawi. Pawi, co od ciebie chcą?
Tata chce pogadać. No dobrze, no porozmawiaj z nim. Ale zaraz wracasz do lekcji. Julia płacze. Niedobrze. To musisz wstać. Jesz szybko. Zmień brudną pieluszkę. Nie śpi! Ty, wstawaj szybko. Test ciążowy robisz. Jeżu, możesz oglądać, ale weź sobie coś do jedzenia, wiesz? Ten tort, weź kawałek i później oglądaj komedię. Tak będzie dla ciebie lepiej. No mama, pokaż się. Udało się, czy się nie udało? Jest w ciąży! Super. Dobra, mama, ty też sobie może weź coś do jedzenia, ten tort. Co to było za dziwna rzecz do ugotowania? Flirciarskie ciastka w kształcie serca. Wow, nie wiedziałam, że coś takiego można zrobić. Weź kawałek. O, dzieci jak ładnie razem siedzą, super. Rysujecie sobie, będzie kolejny rysunek. Tęcza, ale ładnie. Jak tam, Wikusiu, co ty byś chciała porobić? W sumie to nic. A co możesz, co ci potrzeba do szkoły? Zaraz zobaczymy. Osiągnij jeden poziom drugiej umiejętności. To weź się jeszcze pobaw. A ja tymczasem ten obrazek tu powieszę. Zwolnijmy tutaj te miejsce, bo może jakiś inny dzieciak będzie chciał malować. W sensie mam na myśli tutaj Pawełka. Ale on to na razie je. Okej. A ty, Jeżu? No weź, ogarnij się. Idź, idź, rób to, co ci kazałam.
Bonkaramus.
O, widzę, że wszystko wypełniłaś. Dobrze, to idź spać jeszcze na chwilę. Na chwilę o 22. No co mam poradzić, no. Mama, ja wiem, że ci się chce spać, ale musisz dokończyć malowanie obrazu. Dobra, słuchajcie, nasz Jeż kończy odrabianie lekcji, zaraz będzie szedł spać. Mama też zaraz skończy obraz i też pójdzie spać, także kończymy ten odcinek. Ja sobie przegram jeszcze jeden dzień, żeby tutaj wszystko się ładnie ogarnęło, żeby tutaj oni się doprowadzili do porządku i widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, buziaczki. Pa, pa!